Siemaneczko, z tej strony Krystian Bajor z Bandy Świstaka dla najlepszej polskiej dziennikarki Moniki Laskowskiej. Pozdrawiam cieplutko. Ze mną tutaj Rafał Jackiewicz.
Siema, siema, siema.
Siemaneczko.
Siemasz, flaszki nie masz? Haha, żartowałem, już nie piję. Od dwóch dni.
Co nie? Co, co ty, stary? Od kiedy? Jak, jak to się stało?
No tak, od dwóch dni, tak.
Skąd to postanowienie?
Stało się tak, stało się tak, że ktoś mnie poczęstował cytrynówką, która miała mieć dwadzieścia siedem procent. Okazało się, że to jest góralska i ma sześćdziesiąt procent. Pita pod śnieg spowodowała różne efekty uboczne.
Czyli hardkorowy obóz przygotowawczy do M M A V I P. <laughs>
Jak zawsze.
Ja żartuję oczywiście, prawda? Żartuję z tym, że, że abstynent to nie może tak być, no co ty?
Oczywiście.
<laughs> W ogóle jak tam się czujesz dzisiaj konferencja, już po w sumie zadowolony?
Yy, emocji było co niemiara.
Jak na grzybach.
<laughs> Tak, jak u Mariusza Wacha. Mariusz, pozdrawiamy. Poczekaj, poczekaj, na jakich grzybach? Ja tylko wódkę i ogórki, człowieku. Grzybki to wy sobie teraz młodzi jecie, wiesz, tam grzybki, <laughs> nie wiem, pigułki gwałtu, nie wiem.
No, wracając do tematu, walczymy tutaj z Krychą U F C. Czy widzisz w nim taki, takiego ciężkiego przeciwnika, czy to taka formalność według ciebie, nie, czy lekceważysz go, czy może nie, czy przygotowujesz się na pełne do niego?
Znaczy wiesz, ja generalnie lekceważę od pięciu lat wszystkich, także mam wyjebane, kto to jest tak naprawdę. E, jednak to jest M M A, tu się wszystko może wydarzyć. Jakby była walka na same ręce, no to wiadomo, walka ręce-nogi też spoko, e, plus parter, no to wiadomo, tu troszeczkę jest już inna praca i moje nogi, moje atuty, jeżeli chodzi o ręce, moje kopnięcia, już tyle tutaj nie znaczą. Także ja sobie zdaję sprawę, tym bardziej, że chłopak trenuje do walki jako mistrza świata, a ja się bawię, <laughs> kurwa, na kuliku, bez koszulki.
Więc to, to będzie ciekawa walka, lecimy, czekamy na to. W ogóle powiedz mi, w jakiej, e, w jakiej płaszczyźnie tak najlepiej, najlepiej się czujesz? To jest M M A, K jeden, boks, w czym czujesz się najlepiej?
W płaszczyźnie, kiedy idę do domu, się położyć spać.
To już to jest jakaś opcja.
To jest, to jest, to jest ten, to jest faza R E M <laughs> chyba.
No, ale słuchaj, regeneracja też bardzo ważna, tak? W sporcie najważniejsza chyba.
To znaczy, wiesz, w moim wieku to już regeneracja jest po prostu najważniejsza, już jest regeneracja ważniejsza niż trening, tak naprawdę. Kiedyś, kiedyś się o tym przekonasz, synku.
<laughs> Ale właśnie, stary, ty masz ponad czterdzieści lat. Powiedz mi, jak...
czterdzieści pięć za tydzień.
No właśnie, po... o, to pra... powiem tak, jakbyśmy nie widzieli, to wszystkiego najlepszego dla ciebie.
A, dziękuję.
E, jak w tym wieku mieć taką formę, mieć tyle siły w sobie, tyle energii, a przeżyjemy.
Światło zgasło. Ach, chuj tam. Ach, chuj tam. Jest, słuchaj, słuchaj, jest taka i, i teraz, bo ja produkuję koszulki, teraz wymyśliłem nowe hasło, jebać spokój.
Pójdzie w koszta. No.
Następna koszulka, która jest teraz w fazie y, projektowania, jest to jebać a chuj tam. I to nie, i to nie jest żart.
Ale to, ale to...
Jeżeli będą chętni, ja ją wyprodukuję, bo teraz jest w fazie testów, jest teraz w fazie teraz projektowania, także jeżeli będą chętni, zapraszam.
Piszcie, czy podobałby się wam projekt.
Piszcie.
Tak jest. E, wracając do tematu, o czym mówiliśmy?
Mówiliśmy o tym, co tam przychodził teraz, zobacz, o ten tam poszedł, widzisz? Zobacz. Udaje, że nie słyszy.
Pozdrawiamy Krychę.
Nie cicho. A ty się uspokój, ty stara wariatko, ty już tam żeś pytała. I zaraz tylko, a spróbuj tylko życzyć powodzenia, tak mi.
Na dwa fronty leci, tak się nie robi, tak nie, nieładnie.
Ej, mi, mi to samo, mi to samo powiedziała.
<laughs>
Powodzenia, czuję, że wygrasz.
O, dobra, okej, dzięki.
Mi też tak mówiła. <laughs>
<laughs> Wszystkie, i co, przejebałeś?
Tak.
Dzięki.
No, e, pamiętam, ty stary masz prawie czterdzieści pięć lat, masz tyle energii w sobie, tak jakby sylwetka jest okej.
O czym mówiliśmy? Tak.
Powiedz mi, ile, ile, jak to robisz? W sensie, jak w tym wieku być tak sprawnym fizycznie?
Yy, jeb mnie konserwuje. Pamiętajcie, pies wszędzie i yy, odjeba dzień zacząć trzeba. Pamiętajcie o tym. Dobre, nie, kurna.
Super, sztos!
Dobre, kurna.
Czy rozumiem, że jeszcze kariery nie planujesz skończyć? Jest dobrze, elegancko trzymasz się i lecimy do końca.
Nie wkurwiaj mnie. pięćset pięćdziesiąt cztery rundy przeboksowane w polskim boksie zawodowym. Rekord nieformalny Polski, yy, nie do pobicia. Około stu walk w kickboxingu, walczy od dziewięćdziesiątego trzeciego, trenuje od dziewięćdziesiątego pierwszego, styknie. Yy, jedna walka w boksie zawodowym, maksymalnie dwie i na pewno nie będzie więcej. Koniec kariery sportowej, później tylko cyrki, także teraz taka zabawa, nie? Zabawa, zabawa, ale jednak też będę trenował, no bo jednak tu są chłopaki, którzy myślę, że trenują tak ciężko jak ja kiedyś, jak byłem zawodowcem.
A wracając do twojej ostatniej walki właśnie w boksie, gdzie...
A weź spierdalaj tam.
Ale patrz, chodzi, chodzi o to, dlaczego to zrobiłeś, po prostu wiesz, mówisz po tym wszystkim, że e, jakby miałeś tam wszystkie problemy osobiste, już powoli wszystko się jakby układa, jest coraz lepiej z tym wszystkim?
Tak, od tamtej walki się dużo zmieniło, teraz troszeczkę w głowie mniejszy bałagan, z jakichś tam różnych względów, ale wtedy był taki bałagan naprawdę, że to nie był żart. Ja wtedy walki nie sprzedałem, wtedy walkę po prostu y, zszedłem z ringu i mówię, kurwa, nie chce mi się, nie mam siły, chociaż ja normalnie jestem zawodnikiem, człowiekiem, który wdeczysz mnie w ziemię, a ja wstanę, otrzepię się i pójdę dalej, nie? Wtedy po prostu, ty kurwa, ty, Jadwiga, ty się tam uspokój, ty. <laughs> Jedziemy dalej, jedziemy!
Dimi!
<laughs>
No mówi, że od piątku do niedzieli może melanż robić, wstaje w poniedziałek, otrzepie się, idzie dalej.
Strzepie powiedziałem, a nie otrzepie. <laughs> Strzepie. Dawaj, mów, bo tam nam się wcinają w wywiad.
E, zacznijmy może od twojej genezy. Jak to się stało, że poszedłeś na swój pierwszy trening e, sportu walki?
Zawsze to mówiłem i to jest prawda, to nie jest bajka. Ja poszedłem na pierwszy trening po to, żeby mocniej lać chamów na zabawach, na dyskotekach i to nie jest żart naprawdę. Później przyszedł sport, później przyszły zawody, pierwsze sukcesy i już później poszło, także później odstawiłem właśnie te awantury, dyskoteki, zabawy, winka tanie, patykiem pisane, osiemnastki i tak dalej. I no do dzisiaj już gdzieś tam generalnie trenuję.
A masz duży rekord uliczny?
Wiesz co, powiem ci tak, nie liczyłem tych walk nigdy, ale mogę świadomie z pełną, pre, nie prezentacją, tylko z, z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że nigdy żadnej solówki nie przegrałem. Jeżeli ktoś ze mną wygrał, proszę bardzo, zgłaszajcie się. Nie mówimy o jakichś tam przepychankach, rozmawiamy o typowej solówce.
Ty, no to powiem ci, gratulacje, powiem, elegancja.
Dziękuję bardzo, ale w tamtych czasach tak naprawdę było mało takich jak ja zawodników, bo ja wtedy trenowałem, kopałem, a chamy tak naprawdę widzieli to, co ja robiłem tylko na zabawach, u mnie widzieli na filmach, nie? Także gdzieś tam górowałem nad nimi. Dzisiaj już jest dużo tych chłopaków, którzy trenują i dzisiaj myślę, że tak, żebym nie poszalał, ja sobie zdaję z tego sprawę. Dlatego na szczęście nie muszę dzisiaj nikomu nic udowadniać. Ludzie mnie znają ze starych zabaw, ze starych czas, czasów, Kołbiel, Sufczyn, okolice. Także na szczęście dzisiaj już, kurde, mam gdzieś tam jakąś zbudowaną markę, imię i nazwisko i nie muszę nikomu nic udowadniać.
Dokładnie. E, przedostatnie pytanie, twój rekord na bokserze.
Mówisz o tym, o, o gruszce mięciu?
Tak, tak.
Powiem ci szczerze, nie wiem, nie pamiętam, powyżej dziewięciuset, ale, ale, ale dokładnie nie pamiętam.
Jest para, jest para.
I tam wiesz, ja zawsze mówiłem, jestem psychiczny i fizyczny, także wiesz, jakby można było gadać z tą maszyną, to bym ją kurwa tak rozjebał, że kurwa poszłoby kurwa ponad skalę. A tak przyjebać, no to tam gdzieś tam łapie się ponad dziewięćset.
Elegancko. I na, na zakończenie e, ostatnie zdanie do przeciwnika swojego.
Ostatnie zdanie do mojego przeciwnika. Krystian, yy, zadał mi pytanie, mówi ostatnie zdanie do mojego przeciwnika. Cześć Krystian, do zobaczenia, siemanko, cześć. Do następnego razu.
Dziękujemy, pozdrawiamy.